Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w magazynie Optyka Schumana. Dzisiaj spotykamy się z panem profesorem Zbigniewem Krysiakiem. Witam serdecznie, przewodniczącym Rady Programowej Instytutu Myśli Schumana.
Dzień dobry.
Cały czas, panie profesorze, jesteśmy świadkiem batalii między Komisją Europejską a rolnikami. Komisja Europejska robi wszystko tak naprawdę, żeby zniszczyć europejskie rolnictwo, co wydaje się zupełnie jakąś aberracją. Niewiele osób jest w stanie pojąć, co się tak naprawdę dzieje i pytanie, czy to ma coś wspólnego z budową superpaństwa.
Pani redaktor, szanowni państwo, absolutnie tak. Dobrze pani poruszyła ten temat, bo mamy cały szereg właśnie takich instrumentów, takich metod działania właśnie tych aktywistów w Unii Europejskiej, którzy są takimi aktywistami działającymi na rzecz Spinellego, na rzecz wdrażania superpaństwa. I są różne narzędzia, one działają, czy oni podejmują takie podejście mają, które jest bardzo zakamuflowane, z którego trudno odczytać czasem dla osób, które albo nie znają ideologii Spinellego, albo też nie potrafią zauważyć, że w obecnie zmienianych traktatach, czy też propozycji zmian traktatów właśnie pojawiają się zapisy dotyczące właśnie, czy przeniesione z manifestu z Ventotene tego neokomunisty Spinellego. I właśnie tutaj rozszyfrowanie tego dla wielu osób jest trudne, bo rolnicy na przykład, czy osoby, które funkcjonują w takim czy w innym zawodzie, no, mają te swoje problemy i w ramach tych problemów podchodzą do tego w sposób taki normalny, zakładając, że przecież te osoby, które prowadzą jakieś, czy mają funkcje w Unii Europejskiej, no, powinni dbać o rozwój tej wspólnoty, powinni dbać i czy też wsłuchiwać się w to, co właśnie obywatele w Unii Europejskiej sobie życzą. Ale oczywiście trzeba pamiętać, ich celem nie jest organizowanie tego życia czy funkcjonowania rolnictwa na przykład w sposób taki, jaki podpowiada rozsądek, tylko oni chcą po prostu zrobić to w kierunku superpaństwa, czyli można by powiedzieć stworzyć, mówiąc wprost, latyfundię, odebrać tak naprawdę rolnikom prawo do zarządzania, a latyfundie, proszę Państwa, w Rzymie polegały na tym, że taka grupa oligarchów, bogatych właścicieli posiadała setki tysięcy hektarów, na których pracowało po kilkanaście tysięcy, nawet więcej na takiej jednej latyfundii rolników czy niewolników, prawda? Rolników wcześniej, którzy posiadali swoje gospodarstwa, a później im najzwyczajniej odebrano przez tą komasację właśnie do wielkich gospodarstw, wielkich latyfundiów, podobnych do tych, które na przykład mamy na Ukrainie.
Wróćmy jednak na chwilę do współczesnej Unii Europejskiej. Wspomniał pan profesor o zmianach w traktatach. W tych zmianach jest jeszcze coś, a mianowicie odebranie państwom członkowskim decydowania o losie obywateli i przeniesienie tych kompetencji do Unii Europejskiej, która jednocześnie, tak jak już pan profesor zauważył, chociaż to może niekoniecznie wybrzmiało, ale zachowuje się tak naprawdę, jakby była reprezentantem interesów lobbystów. Tych jest zresztą gdzieś około 12 tysięcy, więc ruch tam jest spory. Ci lobbyści są traktowani jako eksperci i nagle mamy sytuację, w której państwa członkowskie utracą możliwość zarządzania sobą samym, to znaczy rządy utracą możliwość zarządzania państwami i wejdzie w to Komisja Europejska zarządzana de facto przez lobbystów. No tak to wygląda. Czy z tym się właśnie mamy zmierzyć, w tym rolnicy?
Pani redaktor, no trafnie pani to diagnozuje, bo właśnie dokładnie tak jest, że ci bogaci oligarchowie, to jest cały układ międzynarodowy, tak jak na Ukrainie ci oligarchowie, którzy tam są właścicielami tych potężnych latyfundiów, jak ja nazwałem, to są właśnie kapitaliści, którzy rekrutują się z Niemiec, z Holandii. I to jest spójne właśnie z ideologią Spinellego, w którym on po prostu mówi tak, że będą dwie klasy rządzące. Jedna to będą właśnie ci oligarchowie, którzy będą posiadali własność, a reszta będzie właśnie taką klasą pracującą. Owszem, będą mieli co jeść, gdzie mieszkać, prawda, ale bez absolutnie własności. I tutaj pani redaktor dotknęła sprawy pewnej metody. Ta metoda polega na tym, że ci oligarchowie no, po prostu kupują lobbystów. To są często ludzie bardzo dobrze wykształceni, ale pozbawieni własnej oceny, własnego krytycyzmu wobec sytuacji. Po prostu są kupowani, otrzymują wysokie pensje i lobbują. Co to znaczy w tym momencie? To znaczy, że prowadzą do takiej sytuacji, żeby zapisy w różnych rozwiązaniach legislacyjnych w Brukseli odpowiadały właśnie tym oligarchom. I ten lobbying, jak wiemy z ostatnich wydarzeń, które te afery, Qatargate i tak dalej, widzimy, że one sięgają, one nie dotyczą tylko osób takich z boku funkcjonujących poza strukturami Parlamentu Europejskiego. To są osoby wręcz zasiadające w Parlamencie Europejskim. To, co wykryły służby belgijskie, prawda, to jest wierzchołek góry lodowej, W mojej opinii tam taki cały układ lobbingowy, który oddziaływuje na tych członków Parlamentu Europejskiego, którzy bez problemu podnoszą ręce, w ogóle nawet nie rozumiejąc problemu, głosują za czymś, czego w ogóle nie rozumieją, bo po prostu to nie jest ich rola, żeby to rozumieć. Ich rolą jest po prostu działanie na rzecz ich zleceniodawców.
Warto tutaj dodać, że problemem są też rosyjscy lobbyści. De facto nie zostali oni wyproszeni z Unii Europejskiej, jak próbowano nam wmówić, co widzimy chociażby po działaniach Komisji Europejskiej, które są ewidentnie obliczone na te rosyjskie korporacje. Mamy tutaj, i to należy podkreślić, cały czas na stole projekt, który zrodził się w 2005 roku, ale przybrał kształty dopiero po katastrofie smoleńskiej, kiedy Platforma Obywatelska przejęła władzę w 2010 roku, a mianowicie przestrzeń gospodarcza od Władywostoku po Lizbonę. Ten projekt nadal jest aktualny, o czym świadczą reakcje niemieckich polityków na rosyjskie zapowiedzi kontynuacji tego projektu. I teraz te rosyjskie korporacje, te rosyjskie agroholdingi, one startują tak naprawdę do wyścigu o polską ziemię, o ziemię innych państw członkowskich. Jak duże tutaj pan profesor widzi zagrożenie?
No to absolutnie jest temat, kwestia połączenie siły Rosji z Niemcami, Lizbona, Władywostok. To jest koncepcja istniejąca od dawna i niektórzy w to nie wierzyli. Teraz widzimy, że już coraz bardziej odkrywają się właśnie z tym działaniem. To coraz bardziej właśnie jest widoczne, bo w trakcie wojny na Ukrainie słyszymy, że zakulisowo Niemcy współpracują, finansują nawet biznesy właśnie rosyjskie. I to ja pamiętam, byłem w parlamencie w Strasburgu jako słuchacz, prawda? Była taka debata, w której jeden z parlamentarzystów z jakiegoś zachodniego kraju wypowiadał się tak, jakby to był, prawda, ktoś z Rosji, wprost jakby dbając o interesy Rosjan. I właśnie tutaj bardzo dobrze, że pani tak to w tej chwili ten kontekst porusza, dlatego że musimy wiedzieć, że ten cały układ superpaństwa, czyli to superpaństwo nie da się zrealizować bez działania czy pomocy Rosji, tylko wspierana właśnie różnymi mechanizmami, też właśnie korupcyjnymi, powiedzmy sobie wprost. Bo widzimy, że często w różnych tam jakichś dronach zestrzelonych na Ukrainie są części komponenty elektroniczne dostarczane z Niemiec czy z Holandii.
I no przecież kanclerz Schröder i cała świta, prawda, to są ci, którzy z Putinem cały czas mają dobre kontakty. A tutaj podkreślę, że jeszcze przed wojną na Ukrainie, co było sprawą publicznie znaną, że Rosjanie według mediów, prawda, tam rocznie wydawali około 4 miliardy dolarów na lobbying w samej Brukseli wokół Parlamentu Europejskiego. W związku z tym można przeliczyć bardzo łatwo, jakie dodatkowe pensje mógł otrzymywać praktycznie każdy europarlamentarzysta, który po prostu chciał się w to włączyć.
Czy to jest przyczyna, dla której Rosja w tej chwili destabilizuje rynki unijne, jeśli chodzi o żywność i nie tylko żywność? Bo z tym mamy do czynienia. Mamy do czynienia ewidentnie z sytuacją, w której Rosja wypowiedziała Unii Europejskiej wojnę gospodarczą. Może nieoficjalnie, ale tak to wygląda. Są te działania hybrydowe, w tym działania gospodarcze i nie ma adekwatnej reakcji ze strony Unii Europejskiej. Czy to jest przyczyną właśnie, o czym Pan powiedział?
Tak, to właśnie jakby ujawnia taka postawa, takie zachowanie ujawnia te cele, czy ten kierunek, o którym tu żeśmy poruszyli. I to jest taka zmowa, taka umowa pomiędzy Rosją a Niemcami, wprost trzeba powiedzieć, poprzez rolę pani Urszuli von der Leyen. I to nie jest po prostu coś, co można by nazwać spieraniem się czy kłótnią między Brukselą, czyli pani Urszula von der Leyen i Niemcy, a Rosjanie, tylko to jest pewna taktyka, strategia. Bo przecież żywność, powiedzmy sobie jasno, taką ilość żywności, jaką produkują Rosjanie i Ukraina, potrzebna jest właśnie w Afryce. Tam jest deficyt, tam w związku z tym z tego powodu rosną ceny, tam też jest właśnie inflacja. Przecież widzieliśmy przed wojną na Ukrainie, jeszcze w trakcie wojny, prawda, te transporty bez problemu mogły być kierowane właśnie do Afryki, a dzisiaj no, interes oligarchów, interes Rosji to jest jeden ten instrument, który ma właśnie prowadzić do tego budowania od Lizbony do Władywostoku, a drugi interes partykularny samych oligarchów, no bo przecież mniejsze są koszty transportu, prawda, z Rosji czy z Ukrainy do Europy Zachodniej niż właśnie do Afryki. I tutaj przecież był taki czas, że przez Polskę też żeśmy tranzytem przekazywali zboże przez porty, nasze porty i nie było z tym właśnie problemów.
W tej chwili mamy sytuację, w której mimo wojny na Ukrainie od 2022 roku do 2023 Tylko wzrósł dwukrotnie import zboża do Polski z Rosji. Jeśli chodzi o całą Unię Europejską, no to od 2018 roku my nie mieliśmy tak wielkiego importu w Unii Europejskiej. To są 2 miliony ton. Potężne pieniądze i potężny, potężny wolumen tego zboża. Pytanie, co dalej? No, czy Unia Europejska sobie zdaje sprawę, z kim wchodzi w konszachty w tym momencie?
Bardzo dobrze zdaję sobie sprawę i właśnie to jest robione wszystko świadomie. Pani redaktor, proszę sobie wyobrazić, że właśnie transport czy sprzedaż do Polski takiej ilości, później może tranzytem też w jakimś stopniu na zachód, to wymaga jakiejś poważnej logistyki. To wszystko wymaga jakiegoś zorganizowania. To nie jest tak, że prawda, tutaj to dzieje się w normalnym trybie, bo wiemy, że też w jakimś stopniu różne organa w Polsce samorządowe, sami rolnicy to kontrolują. W związku z tym trzeba pewnej przebiegłości, a ten świat silnych kapitałowo oligarchów, no to jest taka grupa, można by powiedzieć, dobrze zorganizowane, takie państwo podziemne, tak jak mieliśmy mafie VAT-owskie, które rocznie wykradały właśnie w Polsce po 50 miliardów wartości naszego VAT-u, prowadząc właśnie do bardzo poważnego problemu, jeśli chodzi o finanse publiczne.
Nie jest to tylko i wyłącznie problem Polski, to jest problem tak naprawdę wszystkich krajów członkowskich i zmierzenie się z tym nie będzie łatwe bez międzynarodowej kooperacji.
Tak, właśnie dlatego Instytut Myśli Schumana i nie tylko, różne osoby, organizacje właśnie nawołujemy do budowania ruchu oporu przeciwko superpaństwu. I tutaj, żeby zatrzymać, postawić tą barierę, potrzebna jest integracja, współpraca właśnie związków zawodowych rolników, pracowników, różnych organizacji, grup eksperckich. Właśnie nawołujemy do budowania struktur w układzie nie tylko ogólnopolskim, ale międzynarodowym. I tutaj trafiamy na dobry grunt, dlatego że widzimy, że te same problemy mają rolnicy w Niemczech, prawda, we Francji, we Włoszech, w Holandii, a zatem tu apelujemy. Ten program czy te nasze spotkania właśnie mają służyć nie do tego, żebyśmy sobie tak porozmawiali o ciekawych tematach, bardzo intrygujących, pełnych napięcia, ale właśnie do tego, żeby przekazać naszym widzom taką zachętę, apel do tego, żebyście w różnych miejscach budowali takie struktury, żeby one wspólnie z ruchem, Związkiem Zawodowym Solidarność, rolników i pracowników. I to jest jedyny sposób, że taki wielomilionowy ruch solidarny w całej Europie, tak jak kiedyś powstała Solidarność, oddziaływał, zatrzymał tą falę tsunami.
Ale obok tworzenia tego ruchu, tworzenia struktur będziemy jednak rozmawiać. Bardzo serdecznie panu profesorowi dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również państwu i do zobaczenia.